Chcesz coś fajnego pokazać, tak?
Tak, chcę zaprezentować wiertło do, do dachówki Meyer Holzen, bo jak wykonawcy, którzy mieli do czynienia z tą dachówką, wiedzą, jakie to jest twarde, wiedzą, jak ciężko jest to rozwiercać. I ja też przechodziłem, że tak powiem, drogę przez mękę z wiertłami, bo całe garście wierteł kupowałem i wszystko się po prostu paliło.
Mhm.
Wiertła do szkła, czy, czy jakieś tam do, do gresów, nie dawało rady. I poszedłem do Hilti i w Hilti mi chłopak zaproponował takie wiertło. Ono ma wosk w środku i pod wpływem temperatury ono się chłodzi. To wiertło jest do wkrętarki, co można wiercić po prostu na wysokich obrotach i to wiertło nam się nie, nie spali.
Mhm. To dawaj, zaprezentuj może.
I tak, są jeszcze do tego specjalne przystawki, że można sobie to przyłożyć, yy, żeby to wiertło nam nie latało, no ale my to wiercimy po prostu to w ten sposób, że zaczynamy sobie to tak,
Mhm. Za jedną ręką.
bez, tak, i bez gniecenia, po prostu bez udaru, czy nie wiem, trójnik trzeba rozwiercić czasem, czy gąsiora, nie musimy wiercić na udarze i to wiertło po prostu idzie jak w przysłowiowe masełko, nie?
Mhm.